Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Brawl Stars. Y, Dzisiaj chcę wam pokazać winka na duo z widzem, dokładnie z Kalką. I powiem wam, że ze wszystkich tych, których wrzucałem filmików na swój kanał z widzami, ten chyba jest najszybszy, bo trwał tylko czterdzieści cztery sekundy runda i zrobiliśmy wina. Także myślę, że to jest mój nawet chyba rekord na duo osobisty. I powiem wam, że nie wiem, w sumie dajcie znać, czy na YouTubie ktoś jest, czy ktoś zrobił szybciej na duo wina. My zrobiliśmy go w czterdzieści cztery sekundy. Bardzo możliwe, że ktoś, że ktoś zrobił szybciej, ale nie wiem, ja nie widziałem. Także możemy sobie przejść do powtórki. Możecie sobie odmierzać i zobaczycie, jak szybko to się zakończyło. Poczekajcie, tylko muszę znaleźć, bo tu były trzy. To będzie ta, dobra. Także możemy sobie uruchomić. I to szybko bardzo trwa. Także oglądajcie. Oczywiście duo takie jak ze wcześniejszym widzem, Jackie i Shelka. Moim zdaniem jest to najlepsze połączenie. Nie wiem, dla was może być inne, ale jak dla mnie jest mega dobre. No i zobaczcie tutaj. Tutaj widzę Kalka Dynamike'a próbuje dojechać, ale nie dojechała, także uciekł skurczybyk. Ja tutaj Rico. No ale Rico tutaj przez Bulla został załatwiony. No i dobra, my tu się kampimy, bo trzeba zdrowia trochę odzyskać. No i zobaczcie, my tutaj dojeżdżamy ośmiobitowca. Chwila, moment. I nie ma. No i tutaj Kalka przyciąga sobie Nitę i ja dobijam. Także widzieliście, czterdzieści cztery sekundy, może nawet mniej, ale bardzo, bardzo szybki winek. Ciekawe, czy pobije z kimś ten rekord. Bynajmniej osobisty, nie wiem, czy ktoś zrobił szybciej, ale powiem wam, że mega, mega fajnie. Bardzo się cieszę. No i co, chyba to będzie tyle. Jak widzieliście, gdy Jackie i Shelka trzymają się razem, jest, no jest bardzo mocno. Także to by było na tyle. Zostawcie łapkę i subika, jeśli możecie. I trzymajcie się ciepło. Cześć!